Wiedziałeś, że tu będę. Po co przyszedłeś?
O, przykro ci, że nie masz Skye tylko dla siebie? Podobno uratowałeś wieczór z pizzą. Mogłeś mi powiedzieć, że Skye ci się podoba.
Żebyś nie musiał mnie potem zrzucać ze schodów?
To było pod wpływem chwili.
Tak jak nasz pocałunek! Przecież dobrze mnie znasz. Często robię coś, zanim pomyślę. Przepraszam. Tak w ogóle to odkąd odszedłeś, cały czas mówię o tobie.
Sean! Przestań mnie ignorować!
A jak sprawa Shona i Danielle?
No wiesz, zerwaliśmy. A ona znowu tu jest. Słucham, o co chodzi? Co jest tak ważne, że poświęciłaś swoje nowiutkie buty?
Wiem coś, czego ty nie wiesz.
O hej! Zagrajmy w coś.
Okej. Dobra, jestem za, ale bawimy się w prawdę czy wyzwanie. Nie ma innej opcji.
Gdybyś znał Kaylee, wiedziałbyś, że nie cierpi tej gry.
Możemy się w to pobawić.
Nie lubisz tego, zrobisz to wbrew sobie.
Ja zacznę. Noah! <laughs> Prawda. Wymień jedną cechę, którą naprawdę lubisz w Ozie. I powiedz to szczerze.
Eee, gość ma... fajne... zęby?
Świetnie. Wiecie co? Rzeczywiście nie lubię tej gry. Może jednak sobie odpuśćmy.
Ale co? Powiedziałem, że Oz ma spoko zęby. To upokarzające.
Staramy się zakumplować. Ja uważam, że masz naprawdę ładne włosy.
Zostaw mnie.
O! <laughs> Hej, chłopaki, spokój!